Dzieciaczki sobie śpią. Cześć, pozdrowienia z biwaku. Jesteśmy w takim urokliwym miejscu, które bardzo lubię. Tutaj płynie rzeczka. Teren jest dosyć trudny, ponieważ jesteśmy w takim wąwozie. Namiocik to polska myśl techniczna. To jest taka, powiedzmy, amerykańska dwójka. W takim sensie, że na standardy chińskie, na standardy chińskie to bym powiedział, że to jest nawet czwórka. Zobaczcie, ile przestrzeni, a to jest namiot dwuosobowy. Jedna karimata, druga karimata i tu spokojnie trzecia by się zmieściła. Tutaj ja będę spał, jeszcze mam troszeczkę miejsca. Dużo miejsca na to, żeby sobie poukładać różne rzeczy. Jest drugie wejście do namiotu, ale ja rozbiłem namiot tak, że nie będziemy z niego korzystać, nie jest nam potrzebne. Nie pozostało nic innego jak iść spać, także życzę dobrej nocy.